Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
Wołyń przed wojną był miejscem spotkań kultur. Zielone kresy II Rzeczypospolitej, przecinane rzeką Styr, porośnięte pszenicą i lasami, wioskami pełnymi ludzi, którzy żyli blisko siebie, choć nie zawsze razem. Polacy, Ukraińcy, Żydzi, Czesi dzielili studnie, targi, szkoły. Modlili się różnie, ale pracowali w tych samych polach. Dzieci chodziły razem do szkoły, dorośli wspierali się podczas zbiorów. W miejscach takich jak Ostrówki, Kisielin, Janowa Dolina, Poryck czy Zimna Woda istniała swoista równowaga. Czasem krucha, ale prawdziwa. Kiedy wybuchła II wojna światowa, Wołyń został wciągnięty w machinę geopolityczną. Najpierw wkroczyli Sowieci, potem Niemcy. Granice się zmieniały, mundury nakładały się jedne na drugie, ale coś jeszcze się zmieniało, niepozornie, cicho, nieodwracalnie. W sercach zaczęły kiełkować idee, które później zamieniły się w nienawiść. W ukraińskich kręgach narodowych rosła wizja niepodległej Ukrainy. Dla wielu ta wizja oznaczała konieczność pozbycia się obcych, a Polacy, mimo wieloletniego współżycia, zaczęli być traktowani jak przeszkoda, jak pozostałość po dawnym panowaniu, jak obcy, których należy usunąć. Ukraińska powstańcza armia, UPA, rosła w siłę, a ideologia zaczęła dominować nad człowieczeństwem. Propaganda przedstawiała Polaków jako okupantów, a obecność polskich rodzin jako kolonizację. Słowa zmieniały myślenie. Sąsiedzi przestawali być sąsiadami. Pierwsze sygnały były delikatne. Zniknięcia pojedynczych osób. Ciche pogrzeby. Strach, który unosił się w rozmowach przy studni. Potem wszystko przyszło gwałtownie. 10 lipca 1943 roku, w nocy, rozpoczęła się tak zwana Krwawa Niedziela, jeden z najczarniejszych epizodów II wojny światowej w tej części Europy. Oddziały UPA, wspierane często przez lokalnych ochotników, przeprowadziły skoordynowane ataki na dziesiątki polskich wsi. To nie była walka. To była likwidacja. Czystka etniczna, zorganizowana, zaplanowana, przeprowadzona z brutalną metodyką. Nie oszczędzano nikogo. Ofiarami byli głównie cywile, kobiety, dzieci, starcy. Do mordów używano narzędzi codziennego użytku, siekier, kos, widu, młotów. W kościele w Kisielinie rozstrzelano wiernych w trakcie mszy. W Ostrówkach spalono domy wraz z mieszkańcami. W Porycku zginęły całe rodziny. Mordercy często znali swoje ofiary. Czasem pochodzili z tej samej ulicy. Czasem jeszcze tydzień wcześniej pili z nimi herbatę. Brutalność przekraczała granice wyobraźni. Ciała wrzucano do studni, zakopywano w lasach, palono. W wielu przypadkach ofiary były torturowane przed śmiercią.
Najbardziej przerażające jest to, że ofiarami były dzieci. Niemowlęta zabijano bez litości. Kobiety w ciąży rozdzierano. Starcy paleni byli żywcem. To nie były działania wojenne. To był systemowy plan czystki. Oficjalne szacunki mówią o 50-60 tysiącach zamordowanych Polaków na Wołyniu, choć liczby mogą być wyższe. Wielu nie zliczono, bo nie zostały nawet pochowane. Wielu zaginęło bez śladu. Niektóre wsie przestały istnieć. Na ich miejsce dziś rośnie trawa. Nie ma już śladów, ale ziemia pamięta. Polskie podziemie próbowało reagować. Podejmowano próby negocjacji, wysyłano apele do ukraińskich liderów. Bez odpowiedzi. Próbowano tworzyć samoobronę, w niektórych miejscowościach udało się ją zorganizować, ale w większości przypadków cywile byli bezbronni. Zaskoczeni. Pozostawieni na pastwę ideologii, która przyszła nocą. A jednak wśród tej przemocy pojawiały się przebłyski człowieczeństwa. Ukraińcy, którzy nie poszli za ideologią, ostrzegali, ukrywali polskie rodziny, pomagali dzieciom uciekać. Ryzykowali wszystko, często własne życie. Te pojedyncze gesty są jak promienie światła w najciemniejszej nocy. Istnieją relacje o sąsiadach, którzy ukrywali polskie dzieci przez tygodnie w piwnicach, o kobietach, które przeprowadzały przez lasy rannych. Nie da się o nich zapomnieć. Ich odwaga pokazuje, że nawet w piekle są ludzie, którzy nie tracą duszy. Po wojnie Wołyń pozostał w granicach ZSRR. Polacy, którzy przeżyli, zostali wysiedleni, głównie na tak zwane ziemie odzyskane, do Dolnego Śląska, Pomorza, Lubelszczyzny. Ich wsie już nie istniały. Ich domy były spalone. Ich groby nieoznaczone. Wielu z nich nigdy nie opowiedziało swojej historii. Przez dekady temat Wołynia był w Polsce przemilczany, nie z powodu obojętności, ale przez cenzurę polityczną i strach przed utratą relacji ze Związkiem Radzieckim. Milczenie trwało przez lata. Ludzie nie pytali. Dzieci nie znały prawdy. Wnuki nie znały nazw miejscowości, z których pochodziły ich babcie. Dopiero po 1989 roku zaczęto mówić, powstawały filmy, książki, świadectwa. Ludzie wracali na dawne ziemie, stawiali krzyże. W 2016 roku polski Sejm uznał zbrodnię wołyńską za ludobójstwo. Ale nawet ta decyzja nie oddaje bólu, który noszą ci, którzy przetrwali. Wołyń dzisiaj jest częścią Ukrainy. Tam toczy się inne życie. Ale są miejsca, gdzie ziemia wciąż mówi. Krzyże w polach, mogiły w lasach, znicze wznoszone przez potomków. Nie ma już dźwięków tamtych wydarzeń, ale są emocje, które wciąż unoszą się w powietrzu. Niektórzy pytają, dlaczego mówić o tym po latach? Dlaczego wracać do bólu, do ciemności? Bo pamięć to nie zemsta. Pamięć to odpowiedzialność. Milczenie nie leczy ran. Tylko słowo, świadectwo, prawda potrafią sprawić, że ofiary nie będą tylko liczbą w książce.
Że dzieci, które nie dorosły, kobiety, które nie zdążyły uciec, starcy, którzy nie doczekali końca wojny, zostaną zapamiętani nie jako ofiary, ale jako ludzie, którzy żyli. Wołyń nie krzyczy. Ale jego cisza jest głośniejsza niż niejedna historia. To miejsce, które przypomina, jak cienka jest granica między sąsiedztwem a nienawiścią. Jak łatwo zburzyć dom, ale jak trudno odbudować duszę. I jak cenny jest każdy gest człowieczeństwa.
Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w tobie zmienić.